No i hydraulik Polek nie dał rady wymienić tego czarnego matowego przycisku w miejsce tego srebrnego, w którym wszystko się odbija tak bezczelnie. Wiecie co, żona mu pomagała, nie dali rady, opowiadała, że długo się z tym pieprzyli, ale hydraulik, no widzicie, jednak jego umiejętności nie są na tyle, żeby wymienić ten przycisk. Ja po prostu sam to spróbuję jakoś, nie wiem, może na wkręty, coś pokombinuję, zdrutuję to, ale zrobię to po swojemu. A dzisiaj wam powiem, o co chodzi z tą zmywarką i z kasą, która jest po prostu w zmywarce. Piszecie mi, że chcecie mnie zgłosić do prokuratury, że to jest pralnia pieniędzy. To nie są nielegalne pieniądze. Dzisiaj może jeszcze nie ma ich zbyt dużo, bo Alex jest na mieście, lata na razie po Żeromskiego i przynosi tą kasę. Może wiecie co, przejdziemy w te miejsce, gdzie kiedyś już nagrywałem film z Aleksem i to wam troszkę lepiej po prostu zobrazuje, o co chodzi z tą kasą. Zobaczcie tą wrzutkę, którą teraz wam tutaj pokażę z tego miejsca. Alex, przynieś mi 20 zł. No dawaj, dawaj. Brawo. No, tylko 20 przynieś, daj.